Przyzna się do błędu. Panie serżancie, co się dzieje? Przepraszamy, wypełniamy swoje obowiązki. Proszę nie przerywać, porozmawiamy później. Na razie. Lituma. Ya para finalizar, les quiero decir...

Śpiewam, ja też potrafię Możemy stworzyć duet Nie będzie żadnego duetu Jak mam ci tłumaczyć, że cię nie chcę? Że to strata czasu Nie bądź taka Nikt nie pokocha cię tak jak ja Znajdź sobie dziewczynę w swoim wieku Marzę tylko o tobie, codziennie Wiem, że mnie nie chcesz, ale ja się nie poddam, bo znalazłem miłość swojego życia. Jaką miłość? Proszę iść stąd. Ale ja Cię kocham. Nie możesz mnie kochać, bo mnie nie znasz. Wiem o Tobie wszystko. Wynoście się, wszyscy. No wezwę policję Lepiej zapleć warkocze, a ja wespnę się po nich na balkon Nie złość się Zjeżdżaj No już Mabel Mabel Sita Kochanie Mabel Wiecie co? Zagramy jeszcze jedną. Z życiem. Chwileczkę. Tak? Mamo? Musiałem wyjść. Tak. Gdzie? Na komisariacie. Coś się stało? Aresztowali mnie. Jak to? Długo jeszcze? Nie Możesz mnie zabić, nie dostaniesz ani grosza. A patrz, kto jest w telewizji. Kto? papa. Ojciec? Złożyłem pozew przeciwko panu Ignacio Herrera. Ja też stałem się ofiarą manipulacji jego firmy. Chcę, by było jasne, że cokolwiek się stanie, dlaczego on to robi? Moja firma istnieje od ponad 100 lat. Prowadził ją mój ojciec i dziadek. A ja kierowałem nią przez 30 lat. Zabiję go. Spokojnie. Nie pozwolę, by ktoś szargał jej dobre imię. Nadal kocham syna, ale to nie znaczy, że aprobuję jego zachowanie. Jak mógł mnie zdradzić? Najlepszą obroną jest atak ty go pozwałeś on ciebie też. Pora, by wszyscy zrozumieli, że muszą ponosić konsekwencje swoich błędów. Dziękuję. Nie wiem, czy powinniśmy robić z nimi interesy. Dobry wieczór. Giacomo, witam. Przepraszam za spóźnienie, straszne korki. Nie szkodzi, my też utknęliśmy. Zastanawialiśmy się właśnie, czy powinniśmy zawierać umowę. Spokojnie, to żart. Mam nadzieję. Musiałbym się dogadać z Anglikami, a właśnie ich spławiłem. Byli tacy nudni. Wolę Włochów. To jest Armida. Miło mi. Gotowi? Zanim podpiszemy... Nie mówiłem o podpisywaniu, tylko o jedzeniu. Mój klucz. Dziennikarze chcą z panią rozmawiać w sprawie pani brata. Powiedz, że mnie nie ma. Dziękuję. Tak? Z kim? Nie, dziękuję. Jak już mówiłem, przez 4 miesiące analizowaliśmy finanse pańskiej firmy. Wszystko jest w porządku. Firma to prawdziwy skarb. Ale doszło nas wieści o sytuacji pańskiego syna. On nie pracuje w firmie. Ale ludzie o tym nie wiedzą. Boimy się, że ten skandal wpłynie na nasz wizerunek. Chcecie się wycofać z tak błahego powodu? Kochanie, zrozum. Rodzina nie jest błahym powodem. Mój mąż panów okłamał. A jaka jest prawda? Taka, że jest najlepszym ojcem na świecie. I bardzo go boli konflikt z synem. Ale żadna rodzina nie jest idealna. Ja dałabym wszystko za to, żeby mieć rodzinę. Straciłam ją wiele lat temu. Rodzice zmarli, kiedy miałam 5 lat. Zostałam sama z siostrą. Straciłam ją, kiedy miałam 13 lat. Miałam tylko ją. Musiałam dorastać sama. Dałabym wszystko za to, by ją odzyskać, nawet gdyby miała kłopoty. Ale nikt nie mógłby mnie sądzić za to, co zrobiła ona. Dziękuję za pomoc. Nie ma za co. Narciso pozwał Pani ojciec, a jego zdrowie psychiczne podaliśmy w wątpliwość. Świetnie. Mam prośbę. Pani bratu niczym się nie dowie. Dziękuję. Pani Magdalena, moja piękna. Puść. I nie mów do mnie per pani. W porządku. Chciałeś dobrze. Powiedz prawdę, to ty zdemolowałeś szkołę swojej byłej? <muchy> Tylko zresztą, trochę. <muchy> Jak bardzo chcesz się na niej zemścić? Bo co? Mam propozycję. Chcę zaszkodzić ojcu i armidzie. Pytanie: czy jesteś zainteresowany? Pytanie: czy jesteś zainteresowany? Niesamowite. Uratowałaś naszą umowę. Nie wiem, czy zadziałała historyjka, czy ta obłędna sukienka. Panie Ismaelu, widziałam, że zanosi się na długą rozmowę. Musiałam coś zrobić, by się jak najszybciej skończyło. A ja myślałem, że zależy Ci na pieniądzach ze sprzedaży firmy. Nie pomyślałam o tym, ale ze mnie głuptas, ma pan rację. Muszę myśleć przyszłościowo. To ważniejsze niż zabawa i jedzenie. Dziękuję. To ja dziękuję. Dzisiaj nauczyłam się, jak robić interesy. Chyba to ja muszę się tego nauczyć. Brakuje mi kreatywności. Ta historyjka o zagnionej siostrze to mistrzostwo. Była prawdziwa. Serio? Tak. To się wydarzyło naprawdę. Przepraszam. Dlaczego dopiero teraz się o tym dowiaduję? Bo szefowie nie interesują się pracownikami. A propos, pomyślał pan o nich? Co z nimi Kto będzie, kiedy sprzeda pan prezes. firmę? Szwajcaria? Tak. To daleko. Mam tam kilka kont, które muszę chronić przed swoimi dziećmi. Przelejemy pieniądze na twoje konto, bo należą do ciebie. Nie można tego zrobić. Dlaczego? Nie masz konta? Nie mów, że trzymasz pieniądze w skarpecie. Nie mam ich tyle. Chciałam powiedzieć, że to za drogo wyjdzie. Kiedy tylko przeleje mi pan pieniądze, ściągnie jej firma pożyczkowa. Ile jesteś winna? Milion sto dwadzieścia tysięcy peso z odsetkami milion sześćset. Do tego jeszcze limit kredytowy. Sporo. Nie martw się, załatwię to. Jestem Twoim mężem. Zgadzam się. Pod warunkiem, że żaden z Pańskich pracowników nie zostanie na lodzie. Zapisałaś się do związku. Dobrze, że jesteście. Chcę porozmawiać. Przypomnij mi, żebym wymienił ochroniarzy. Nie będziemy rozmawiać, póki nie wycofacie tego idiotycznego pozwu. Tryb natychmiastowy? Nagle oszalałem? Dwa zawały osłabiły twoje zdrowie. Nie masz już 15 lat. To normalne, że tracisz rozeznanie. Ale chcę porozmawiać o czymś innym. Wychodzę za mąż. Powodzenia. Dziękuję. Mój narzeczony chce z wami porozmawiać. Nie chcę go poznawać. Nie ma problemu. Już się znacie. Armidita, chciałem cię zaprosić na nasz ślub. Proszę powiedzieć prawdę. Mówiłam, że nie mam nic wspólnego z szantażem. Jakoś trudno mi uwierzyć, że Harold pomaga pani szukać siostry. Jest tylu detektywów, a pani znalazła sobie wyłudzacza. Skąd miałam wiedzieć? Mówił, że jest prywatnym detektywem. Zatrudniałam już takich. Pomówmy o tej siostrze. Jak miała na imię? Armida. Armida Lopez? Szukaj jej pani od 15 lat. Dlaczego policja nic o tym nie wie? Bo panowie są bardzo zajęci, a ja chciałam, żeby ktoś się przyłożył. Proszę się przyznać. Zleciła Pani Haroldowi szantażowanie męża A ten gdzieś zniknął Co mu Pani zrobiła? Nic To jakiś absurd Nie skrzywdziłabym Felicito Ja go... To mój mąż, ojciec moich synów Dlaczego miałabym to robić? Nie wiem nie wiem, motyw w, w końcu wypływa. Proszę to przemyśleć. Bolivar, nie jesteś spokrewniona z generałem? Masz coś z niego. Lituma nie przyznała się? Nie. Twierdzi, że jest niewinna. Wiadomo, coś o Felicito zniknął bez śladu. Sprawdź, czy istnieje jakaś. Armida Lopez. A ja jeszcze przycisnę tamtą. Musi powiedzieć, co zrobiła z mężem. Tak jest. Dziękuję. Dziękuję. Odezwę się. Panie Amparo. Kto? Sprzedawczyni twaroszku. Robi przepyszne. Mówi, że jej mąż znalazł pusty bus i kazał go odholować. A Felicito i Harold? Ktoś widział jak opuszczali bus? Bo musieli go opuścić. Tak, bo jest opuszczony Nikt nic nie wie, wie. Widziano tylko panią Gertrudis. Też opuszczona Taka elegancka pani w takiej niebezpiecznej dzielnicy Wie pan, co się stało? Z panią Hertrudis? Nie, z baby Z jaką baby? Przyjaciółką pani Amparo Biedna kobieta. Wszystko świadczy na jej niekorzyść. Baby? Pani Hertrud. Tak, oczywiście. Ja też tak myślę. Tylko zastanawiam się, dlaczego taka elegancka pani szantażuje męża? Ich małżeństwo jest dziwne, nie sypiają razem. Ale czy to może być powód, żeby tak dręczyć męża? Tak. Tak? Ja wątpię. Mamo, jak mogłaś powiedzieć, że zatrudniłaś bandytę do poszukiwań siostry? Nie wiedziałam, że to bandyta. Skąd miałam wiedzieć? Mówiłam prawdę. Przecież nie masz siostry. Mam. Mam siostrę. Miałam też ojca, matkę i ciotkę. Ale. To tak bolesne wspomnienia, że nie chciałam o nich mówić. Czyli ciotka Armida istnieje? Tak. To moja młodsza siostra. Mamusiu. Dlaczego nic nie mówiłaś? W życiu Ay, Dolores, que uno są sprawy, które za bardzo bolą. Kamery zarejestrowały, jak Felicito i Harold opuszczają bus. To może znaczyć tylko jedno. Co? Harold sprowadził go tutaj. Bus? Nie, Felicito. To gdzie teraz jest? Bus tutaj. Harold i Felicito. Kapitan Silva? Już jedziemy. Zabezpieczcie ślady. Jadę na komisariat. Zabezpieczcie dokładnie. Rozdzieliłam się z Armidą w czasie wypadku. Byłam ranna. Gdy się ocknęłam, nie mogłam jej znaleźć. Nikt nic o niej nie wiedział. Czy jest Myślisz, że ciocia żyje? Modlę się o to. I żeby odnalazł się wasz ojciec. Nie mogłabym go skrzywdzić, musicie mi wierzyć. Oczywiście. Co ci przychodzi do głowy? Jesteś najuczciwszą kobietą na świecie. Ci policjanci to banda turniów. Nie umieją znaleźć ojca. Na razie znaleźli bus, który prowadził. Stał pod garażem Twojego znajomego. W, w, w Tego detektywy. Harolda? Ja, tak. Pewnie wyciągał od Ciebie informacje, by szantażować ojca. Matko Święta.

Kobiety? Który? Kto by to wiedział? Что